Zawsze.
Wygrałam! Jest! Nie wiem, jak to się stało, ale bardzo się z tego cieszę. Nie wiem, czy widziałabym siebie w daily. Wiem, że tam Young Multi coś tam wspomniał, co bym mogła poprawić. Ja wiem. Bardzo dużo się modliłam, bo jestem ogólnie bardzo wierzącą osobą.
Mhm.
Jezus, mam słowną córkę. I mówię, mama, nie mów tak, ja się tak nie czuję. Ludzie próbują mówić, że my jesteśmy razem. Nie, nie jesteśmy. Bardzo dążę do tego, oszczędzam też pieniądze. Na razie ją zabiorę na wakacje razem z moim bratem. Kocham was!
Witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bartosz Seklecki, a ze mną dzisiaj wygrana, wygrana Crazy Oliwka, pierwsze miejsce w plebiscycie Party Young dwa tysiące dwadzieścia pięć.
A, Jezu! Tak, bardzo się cieszę. Dziękuję wszystkim, którzy na mnie głosowali. Jestem za was mega wdzięczna.
E, no więc właśnie, skoro mówimy już o tej wdzięczności, o, o osobach, które na ciebie głosowały, to powiedz mi w ogóle, czy ty to wsparcie od swoich fanów, od internautów, od widzów e, czujesz w ogóle na co dzień?
Oczywiście, że czuję, mam bardzo duże grono od obserwujących, którzy mnie wspierają na, na co dzień i bardzo to odczuwam, bo ci ludzie są przesłodcy i doceniam każdy fan, fanpage, wszystko staram się lajkować, wszystko komentować, bo tak coś bardzo sprawia mi szczęście.
No nawet przyznam się, że bardzo dużo często editów jest na, na TikToku i tak dalej, więc jest ten support mocny.
Tak. Dziękuję. No ja się bardzo cieszę, bo uwielbiam tych ludzi, dodają mi mega dużo wsparcia, mega dużo szczęścia. Bardzo się cieszę, jak widzę coś takiego. Też jak mam jakiś gorszy dzień, patrzę sobie widzą i mówię, Jezu, ktoś o mnie zrobił, poświęcił swój czas, to jest przesłodkie.
Tak, ale e, kiedy był ten taki moment, bym powiedział, w którym uświadomiłaś sobie, że jest naprawdę bardzo, bardzo dużo osób, bo to warto podkreślić, jeżeli się nie mylę, a jeżeli się mylę, to proszę mnie wyprowadzić z błędu, ale jesteś jedyną osobą, która zebrała tak dużą liczbę osób obserwujących po twoje pięć minut trzy, mimo że go nie wygrałaś, nic kompletnie.
No. No, to jest <laughs> prawda, prawda to jest, no.
Jakby...
Nie wiem, jak to się stało, ale bardzo się z tego cieszę, no.
Znaczy jak to się stało?
<laughs>
No tutaj po prostu wpłynęło na to, tak, tak, tak.
Ludzie mnie polubili za to, jaka jestem. No to jest przesłodkie.
No, to za to przede wszystkim jaka, no jesteś crazy.
No.
Crazy, pozytywna, zawsze, <laughs>
Wygrałam! Jest! <laughs> No tak, fajnie, Jezu.
zawsze pozytywnie nastawiona. Skoro tutaj wspomniałem trochę o tym twoje pięć minut, jak ty wspominasz w ogóle ten projekt?
Super wspominam projekt. Bardzo y, dużo się z niego nauczyłam przede wszystkim. Tak, y, hmm. Fajnych ludzi poznałam tu na pewno, faj, fajni goście byli też. Słyszałam mnóstwo rad, które mogę wykorzystać do teraz i bardzo się cieszę, że miałam taką możliwość.
A patrząc z perspektywy czasu, żałujesz, że na przykład nie wygrałaś?
Czy ja wiem? W sensie wydaje mi się, że Mogłabym wygrać, ale z drugiej strony nie wiem, czy widziałabym siebie w daily. Bo jednak to jest taka ciężka nagonka faktycznie cały czas, jak takie drugie pięć minut, tylko że po prostu przez cały rok. E, I nie wiem, czy dałabym radę. Bardzo się cieszę z tego, że jestem zapraszana na odcinki i robię to, co sobie teraz robię.
A jak e, wspominasz ten moment, kiedy dostałaś ten kontrakt podczas Twoje pięć minut?
Jezu, super! Bardzo się cieszyłam, bo e, ja bardzo lubię śpiewać, też chodzę na zajęcia muzyczne, uczęszczam, mm, żeby robić po prostu to, co kocham, coraz lepiej. I bardzo się cieszę, że dostałam taką możliwość, bo chciałabym sobie zrobić własną płytę, swoje własne koncerty i będę do tego dążyć cały czas.
No właśnie jednym z elementów kontraktu jest, jest ta płyta. To było takie spełnienie marzeń i że no tak naprawdę ekipa otworzyła cię na gigantyczne możliwości.
Mhm. Mhm. Tak, no, prawda.
Jak ty w ogóle, bym powiedział, na samym początku odczułaś to, że jest taki duży przyrost widzów, ludzie cię naprawdę pokochali?
Mhm.
Jak ty to odczuwałaś? Czy to było dla ciebie w pewien sposób przygnębiające przez to, że aż tyle się działo?
Absolutnie nie, bo ja zawsze chciałam działać w internecie i dążyłam zawsze do tego, żeby było tak, jak jest teraz. E, Ja bardzo lubię tych ludzi, e, którzy mnie oglądają, czuję od nich ogromne wsparcie, więc nie czuję w ogóle przygnębienia.
No i wypuściłaś już utwór pod ekipą.
Mhm.
Jak, jak, się, jak ci się tworzyło ten utwór?
Fajnie mi się bardzo tworzyło utwór. E, Bardzo lubię, tak jak mówiłam, tworzyć piosenki, odnajduję się w tym i chciałabym cały czas nagrywać jeszcze więcej piosenek.
A odbiór?
Odbiór pozytywny, myślę. E, Wiem, że tam Young Multi coś tam wspomniał, co bym mogła poprawić. Ja wiem. E, Będę poprawiała, właśnie będę dążyła do tego. Ja na przykład mam z muzyką tak, że ja nie chcę się zamykać w jednym gatunku muzycznym. Chcę próbować mnóstwo różnych gatunków, dlatego tak dużo, długo wszystko trwa. Ale będzie coraz lepiej, czuję to.
A czym jest spowodowane to, że chcesz próbować różnych gatunków?
Nie lubię się zamykać.
Okej.
Nie lubię się zamykać. Jestem raczej osobą, która lubi doświadczać różnych rzeczy, nowości i będę próbowała tak długo, aż nie znajdę czegoś swojego.
Już trochę czasu minęło od tego kontraktu, od tej ukochanej możliwości na płytę.
Mhm.
Czy masz w głowie w ogóle zamysł, jakbyś chciała, żeby to wyglądało?
Mm, na razie cały czas pracuję nad tym, bo uważam, że stworzę coś takiego fajnego i chcę to dopracować w stu procentach.
Czyli e, bym powiedział, że jeszcze nie ma planów na wypuszczenie, bym powiedział, w najbliższym czasie. Na razie jest przygotowanie tego wszystkiego.
Yy, na razie będą pojedyncze piosenki, a później ewentualnie ta płyta.
Mhm.
Tak.
Czyli tak czy inaczej możemy się spodziewać.
Oczywiście, że tak, no.
A co jeżeli chodzi o twoją twórczość internetową?
Epki.
Jak to się zmieniło twoje podejście, bym powiedział, od momentu, kiedy tworzyłaś przed projektem, twoje pięć minut trzy, a po projekcie?
Ym, na pewno teraz jestem bardziej rozważna z tego, co wstawiam do internetu, yy, ale bardziej się też tym bawię. Pokazuję więcej siebie, taką, jaką ludzie mnie polubili. Wcześniej nagrywałam tylko lip-synci tak naprawdę, a teraz nagrywam sobie gadane TikToki, mam swoje serie gotowanie z oliwką, spędź poranek z oliwką i ludzie to uwielbiają, więc się bardzo cieszę.
A masz jeszcze jakieś pomysły na, na to, Po prostu na plany, jak to rozwinąć?
Mam, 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 ale nie wiem, czy mogę zdradzać.
Okej.
<laughs> Nie zdradzam. <laughs> No.
<laughs> Ale w każdym razie będzie się dużo działo.
Będzie się dużo działo, na pewno.
E, wracając e, z powrotem do Twoje pięć minut trzy, jak ty się odnajdywałaś e, w samym programie? Bo bym powiedział, że był to bardzo intensywny czas.
To był bardzo intensywny czas, bo cały czas była nagonka, każdy chciał się pokazać najlepiej przed kamerą. U mnie to zależało w sumie najbardziej od tego, jak się czuję w danym dniu, jaki mam humor i od aktywności przede wszystkim, jakie były.
A pamiętasz taki moment, który najbardziej cię, bym powiedział, przeciążył?
Yy, pamiętam, to był yy, dzień akurat, kiedy miałam gorszy humor i wtedy tam na panelu po prostu gorzej się poczułam i wtedy Natalka e, Sokołowska pokazała mi ogromne wsparcie i bardzo się cieszyłam, takie wsparcie osób z ekipy.
No w ogóle z tego, co e, pamiętam, jeżeli chodzi o projekt, to cały czas to wsparcie było.
Tak, oczywiście.
I tak, więc nie, wsparcie odczuwałaś nie tylko e, po projekcie, jeżeli chodzi o internautów, ale też podczas.
Mhm. Cały czas je odczuwam i od bliskich, od internautów, no od każdego tak naprawdę, od kogo tylko bym potrzebowała.
No, no tak. A jak wspominasz swój, bym powiedział, zgłoszenie do projektu? Co było takim ogniem zapalnym do tego, żeby się zgłosić?
Ja zawsze...
Bo jednak byłaś twórcą już wcześniej.
Ale byłam minimalnym twórcą, to ja tam miałam dwa tysiące obserwujących na TikToku.
No tak. Ale nadal.
No tak, yy, no co, zawsze chciałam działać w internecie i ja od małego wiedziałam, że będę działała. Czułam to po prostu, takie, że się czuję i dążyłam cały czas do tego, żeby działo się tak, jak jest teraz w moim życiu, czyli że sobie nagrywam, tworzę rzeczy, które chcę robić i się w tym spełniam, to jest najważniejsze.
Właśnie dlaczego się zgłosiłaś do programu i jak odczuwałaś to, e, ten pierwszy, bym powiedział, zgłoszenie się w momencie, kiedy faktycznie to wysyłasz, wiesz, że to jest szansa, e, musisz zrobić fajny filmik, który musi przyciągnąć e, jurorów, osoby, które na to spojrzą.
Mhm.
Co wtedy było w twojej głowie, jak ty się czułaś?
Mm, ja bardzo dużo się modliłam, bo jestem ogólnie bardzo wierzącą osobą i do, y, dążyłam do tego, żeby mój cel się spełnił, a przez tą modlitwę miałam coś takiego, że kurde, że trochę Pan Bóg pomoże mi w, tą, w tym, co chcę zrobić.
Mhm.
E, też moi znajomi mówili mi, że bardzo się nadaje do internetu, zawsze każdy mi to powtarzał, że nie ma takiej drugiej osoby w internecie jak ja, przynajmniej tak mi się wydaje, tak mi znajomi mówili. E, no i no to stwierdziła po prostu też, że powinnam działać w tym kierunku, w którym teraz sobie robię wszystko.
A jak twoi znajomi, całe, bym powiedział, twoje otoczenie bliskich ci osób reagowało na to, że chcesz się zgłosić, w ogóle jakiś projekt, Friza, no przestań, co ty?
E, ja ogólnie nie mówiłam prawie nikomu o tym.
O.
E, wiedziało kilka osób, bo stwierdziłam, że zachowam to sobie dla siebie, ale osoby, które wiedziały, bardzo mnie wspierały w tym, bo tak jak mówię, one czuły, że mi się uda. Po prostu każdy to czuł, że mi się uda.
No i trochę wymanifestowane.
To manifestacja działa. <laughs> No i to bardzo bym powiedziała nawet.
No. Okej, czyli na co dzień je- jesteś, e, manifestujesz, e, a czy kamienie?
Tak. Nie, nie jestem kamieniarą.
Okej.
Ale ja nie manifestuję.
Zodiakarą?
Te, hmm, czy ja wiem? Nie wiem. <laughs> Nie, raczej nie.
<laughs>
Kiedyś byłam bardziej, a teraz mam tak, że nie, nie za bardzo.
Wiem, często zdarza się tak, że to się łączy wszystko.
No, ja po prostu manifestuję sobie przez to, że ja sobie coś powtarzam w głowie i dążę do tego, żeby to się udało i się udaje. <laughs>
Jak twoi, ym, wspomniałem o najbliższych, że tak powiem też znajomych, a, a rodzina jak zaczęła reagować na to, co zaczęło się dziać dookoła ciebie, twojej osoby i że nagle Crazy Oliwka i wszyscy wiedzą, że to chodzi o tą Oliwkę.
No. Tak, mama e, w ogóle jest niesamowicie dumna. Ona mi pisze, Jezus, mam sławną córkę. Ja mówię, mama, nie mów tak, ja się tak nie czuję. Ona mówi, Boże, ale mam i e, jej wszystkie koleżanki z pracy, tam mają córki i tak dalej, proszę o pozdrowienia. To ja nagrywam te pozdrowienia, te dziewczynki są wszystkie takie słodkie, bo one mnie oglądają, to są takie moje widzki, które mnie wspierają i naprawdę mega to doceniam.
Jest bardzo dużo takiej, bym powiedział, wdzięczności i, i radości z tego.
Mhm. No, tak, jest to prawda.
O, oby to było jak najdłużej, naprawdę bardzo mocno trzymam kciuki.
Będzie, będzie. Dziękuję bardzo.
E, ale właśnie reakcja, reakcja rodziny, reakcja znajomych. Czy ciężko było, bym powiedział, trochę się przestawić na, na inne życie, bo teraz nawet się już przeprowadziłaś do Krakowa, prawda?
Tak, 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 tak.
Więc zmiana tego życia z poprzedniego na, na to, co się dzieje aktualnie w twoim życiu, że teraz masz menadżerkę, jesteś w ekipie, tworzysz fajne rzeczy, tu pojawiasz się na odcinkach.
Mhm.
Mm, ciężko było ci się przestawi- przestawić na takie życie?
Absolutnie nie, bo ja uwielbiam doświadczać nowych rzeczy, tak jak już mówiłam. Moim marzeniem było się przeprowadzić, bo ja czułam, że w Bielsku jestem taka zamknięta. Też otaczałam się takimi ludźmi, którzy nie chcieli za bardzo wychodzić, większość czasu przebywałam w domu, a tutaj wiem, że mam takie coś, że kurde, mogę robić to, co chcę. Chcę wyjść sobie, ja mieszkam z przyjaciółką, chcę wyjść sobie na miasto z nią, to sobie wychodzę. Poznałam mnóstwo fajnych już ludzi w Krakowie, też ludzie z ekipy tam ogólnie mieszkają. E, moim sąsiadem jest Dominik Kwolci, to się mega często widujemy też. Sobie chodzimy na ploteczki, do Starbucksa i w ogóle fajne, fajne to jest. Też tak samo e, przyjeżdżam sobie do Gracjana, do Warszawy, też mega to doceniam, że mam takiego Gracjana w moim życiu, bo uważam, że przyjaźń jest bardzo ważna.
No oczywiście, że tak, to jest podstawa.
Mhm.
Więc dlaczego na przykład Kraków, a nie Warszawa? Czy nie rozważałaś w ogóle Warszawy?
Rozważałam Warszawę, ale stwierdziłam, że Kraków na razie to jest takie miejsce, w którym powinnam teraz być, żeby bardziej jeszcze się teraz rozwijać tak ekipowo, e, bardziej YouTube'owo.
Mhm. No dobra, no i że tak powiem, twoje życie się toczy bardzo intensywnie. W- Wspomniałem o tym, że wspomnieliśmy o tym, że jednak pojawiasz się w odcinkach czy u Genzie, czy w ogóle u ekipowiczów. E, w jakich ty formatach czujesz się najlepiej? Miałeś już okazję być i u Mortalcia, i, i u innych ekipowiczów, więc tak naprawdę content jest bardzo zróżnicowany.
<clears throat> Nie mam czegoś takiego, w którym czuję się najlepiej, ja we wszystkim czuję się dobrze. Właśnie to jest to, że ja lubię challenge, formaty vlogowe jakieś, e, tak jak z Mortalciem były urbexy, ja to lubię, ja się w tym wszystkim czuję. Ja jestem osobą, która lubi doświadczać mnóstwo różnych rzeczy i na razie nie miałam czegoś takiego, że coś mi się nie podobało, także nie powtórzyłabym jakiegoś odcinka.
Czyli takie doświadczenie jest numerem jeden na każdej płaszczyźnie.
Mhm, no zdecydowanie. Ja jestem osobą bardzo spontaniczną i ja uwielbiam robić takie różne dziwne po prostu rzeczy.
No, y, Przyznam się, że e, Oliwka na urbexach to było e, naprawdę połączenie, którego bardzo nie spodziewałem się, ale to było po prostu miód na moje serce.
<laughs> No, ja lubię takie rzeczy, lubię urbexy bardzo, więc fajnie.
Czyli ogólnie jesteś osobą, która na przykład, jeżeli chodzi o content, że chciałabyś spróbować takich <laughs> crazy rzeczy, czyli wiesz, jak nie wiem, skoczyć ze spadochronem.
Tak. Bardzo, ja bym bardzo chciała skoczyć z spadochronu, chciałabym skoczyć z bungee.
Okej.
W ogóle takie ekstremalne rzeczy, to ja się mam wrażenie, że to jest mój żywioł. Ja się w tym super odnajduję. Ja nie lubię takiej monotonność, monotonność, monoton-, a, no tak.
Monotonii.
<laughs> E, nie lubię, bo mnie to nudzi. Leżenie w łóżku przez cały dzień, nic nie robienie. Nie, to nie jest jakby mój styl życia, który, który lubię. Bardzo lubię spontaniczność w moim życiu i cieszę się, że mam, że ją mam.
To jak wygląda w takim razie twój dzień, skoro nie lubisz, że tak powiem, siedzieć w domu? Mamy idealną pogodę do tego aktualnie, taką jesienną, ale jest słoneczko, więc idealnie się siedzi w domku nawet.
No tak, ale to zależy też od mojego humoru, wszystkiego, co chcę robić.
Okej.
No ja pracuję w internecie często, bardzo często w sumie mam dużo rzeczy ogólnie do robienia.
Mhm.
A pomimo nagrywania reklam też na zewnątrz mam i czasami jakieś odcinki albo jakieś rzeczy po prostu do ogarnięcia na zewnątrz, więc no mój dzień nie, nie jest taki, że leżę w łóżku cały dzień i oglądam filmy, tylko naprawdę robię, robię, robię cały czas, żeby było jak najlepiej.
Bo to jest chyba aspekt, który e, internauci bardzo często pomijają, czyli to, że praca <laughs> influencera to jest naprawdę wiele godzin, które musisz poświęcić na pewną rzecz. I tak jak w przypadku chociażby, no właśnie, jak wygląda u ciebie na przykład proces przygotowania czy serii na TikToka, czy przygotowanie się do odcinka, czy przygotowujesz się do takich rzeczy?
Mhm. Mm, nie, raczej.
Spontan.
Raczej spontan. Ja jestem osobą spontaniczną, co ma być, to będzie po prostu. Ja też na przykład seria Gotowanie z oliwką, to mam tak, że idę do sklepu, to to wszystko nagrywam, no nie przygotowuję się do tego. I robię, co robię.
No wiesz, teoretycznie można by było, bo nie jedna osoba, która na przykład musi mieć wszystko poukładane, by usiadła, spisała listę e, pięciu, nie wiem, sześciu, piętnastu, dwudziestu odcinków na konkretne dania, co trzeba kupić.
Mhm. Nie, ja nie ta, ja nie z takich. Ja lubię spontan i moje takie, ja to nazywam, że to jest taka moja śmieszność, że ja właśnie robię wszystkie rzeczy tak nieumiejętnie <laughs> i to śmiesznie po prostu wychodzi.
Wspomniałaś o tym e, chyba już kilkukrotnie na temat, na temat humoru i otwarcie też o tym mówiłaś, e, czy pamiętam też w programie. No właśnie, czy, czy teraz miałaś takie momenty, w których czułaś się przeciążona tym, co się dzieje na przykład w internecie, czy chociażby po e, opublikowaniu swojej piosenki, gdzie naprawdę mnóstwo było różnych głosów z każdej strony?
Nie, nie czułam się przeciążona. Ja też bardzo doceniam krytykę i doceniam jakby szczerość ludzi. E, Ja to raczej traktuję jako lekcję, co można zrobić lepiej i nie przejmuję się tym. Ja już wspominałam kilka, kilkanaście razy, że ja w ogóle się nie przejmuję hejtem, że biorę go jako po prostu taką konstruktywną krytykę, ale nie odczułam tego jakoś bardzo.
Powiem ci, że jestem pod wrażeniem.
<laughs> Dlaczego?
No bo wiem, jak e, sam też, powiedzmy, mierzę się z komentarzami czasami E, I wiem, że czasami może to dotknąć, e, i, i krytyka krytyką, wiesz, ale jest w internecie bardzo dużo osób, które nie potrafią napisać krytyki, tylko napiszą hejt, który jest no mocny.
<clears throat> Mhm. Hejt, no tak.
No wiadomo, że to, tego, to nie powinno mieć w ogóle miejsca w internecie, bo, bo sam fakt tego, że ktoś tworzy, odważy się do tego, powinien być bardzo wspierany niż krytykowany za to po prostu.
Mhm. Oczywiście, że tak. Tylko że ja mam bardzo duże grono osób mnie wspierających. I tyle mam tych pozytywnych komentarzy, że ten hejt przy tym to jest pikuś.
Mhm.
Zawsze z mamą też mam takie rozmowy, że jak nawet ona też mi czyta jakieś, y, nie wiem, też przegląda moje TikToki, widzi, że tam czasami jest coś tam i mówi: Oliwka, ty się tylko tym nie przejmuj, zobacz, ile masz pozytywnych komentarzy. Mówię: mama, wiem, super to jest.
No.
Bo co innego, jakbym dodała filmik, miałabym dziesięć pozytywnych komentarzy, a sto złych, prawda? No to też trochę inaczej by to wyglądało, ale bardzo się cieszę, że mam odbiorców takich, jakich mam i to jest przecudowne.
A myślałaś o tym, żeby nagrywać na YouTube?
Tak, myślałam o tym.
Myślała.
Dążę do tego cały czas.
A masz na to jakiś plan?
Nie mogę zdradzać.
<laughs> Okej, czyli ale jakiś zalążek czegoś jest.
<laughs> Coś jest, tak.
A kiedy?
Zobaczymy, może w przyszłym roku?
Okej.
No. Tak.
No bardzo dobrze, bardzo dobrze, rozwijaj się, leć, bo myślę, że tego każdy oczekuje.
Tak, no.
W sensie oczekuje, każdy na to czeka po prostu.
Tak, tak. I ja sama na to bardzo czekam i cały czas dążę, żeby się udało.
I bardzo, bardzo mocno trzymam kciuki.
Dziękuję.
E, a czy to, w którym miejscu jesteś aktualnie, jest takim, bym powiedział, twoim spełnieniem marzeń?
Tak, jest moim zdecydowaniem spełnieniem marzeń. Zawsze, zawsze chciałam być w miejscu, w którym jestem teraz, bo to wszystko tak naprawdę dał mi jeden program. Ludzie dążą do tego, żeby być w tym miejscu, w którym jestem teraz przez wiele lat. A ja poszłam do programu i otworzył mi on mnóstwo różnych dróg, mnóstwo różnych możliwości i jestem bardzo za to wdzięczna, naprawdę. To jest niesamowite.
E, a gdybym miał wspomnieć na przykład o osobach, z którymi masz okazję współpracować, bo wydaje się, że też dla osoby, która powiedzmy jest nawet mini twórcą w internecie, no to wiesz, współpraca z ekipą czy z osobami, które w-, są w ekipie, to jest po prostu jakieś spełnienie marzeń, bo wiemy, jaką mocną pozycję ma ekipa na rynku.
Mhm. Mhm. Tak. Tak, ja się bardzo cieszę, że jestem w ogóle w ekipie, ja nadal w to nie dowierzam. Ja sobie myślę, co? Ja jestem w ekipie? Ja? Jak to jest w ogóle możliwe, że ja jestem w ekipie? Gdzie jak ja byłam dzieckiem, oglądałam tą chwała wielkiej ekipie <laughs> po prostu i oglądałam, mówię, Boże, ja chciałabym tam być. I co? Nagle jestem. To jest niesamowite, jak manifestacja bardzo działa i przede wszystkim moja chęć działania, bo gdybym wtedy nie, nie wysłała tego głupiego zgłoszenia, to bym nie była w tym miejscu, w którym jestem teraz.
No. No, to prawda. Tym bardziej, że, y, na program można było wyróż-, no, znaleźć dwa wyróżnienia.
No.
Zwycięstwo i twój kontrakt.
No.
Więc to też jest taki element, który no, jest do zapamiętania, bo to nie jest coś, co dostał ktoś ze względu na to, że wygrał program, tylko wyróżnienie.
No. Tak. Tak, może nie wygrałam tak jakby y, programu, ale wygrałam, bo mam kontrakt muzyczny, jestem w ekipie, mam super fanbase. W ogóle wygrałam życie, naprawdę. <laughs>
No, m-, myślę, że dla wielu osób to, to jest takie Dream życie po prostu.
Tak jest, dla mnie też. Ja nadal w to nie dowierzam. Dla mnie to jest niesamowite po prostu.
A jak jeżeli chodzi o twoje, bym powiedział, takie prywatne życie, czyli, e, twoje życie takie na co dzień, które jest nie tylko tworzeniem w internecie.
Mhm.
No właśnie, co robi Oliwka? Jaka jest Oliwka?
Taka sama jak w internecie. I moi znajomi starzy, którzy mnie znali przed internetem, też to potwierdzają. Ja postawi- postanowiłam tak, że ja nie będę nikogo udawała w internecie, bo mnóstwo jest chyba raczej ludzi, którzy udają w internecie, a ja staram się cały czas być taka sama. I przed kamerą, i właśnie tak jakoś na TikToku. No po prostu nie wiem, większość moich znajomych to potwierdzi. I tyle.
A jeżeli chodzi o znajomości sprzed i po? Czy jest tak samo? Czy, że tak powiem, niektóre kontakty ci się wyklarowały?
Tak. Mm, znaczy ja mam tak, że czas pokazał po prostu, kto był, yy, kto powinien być, kogo nie, nie powinno być.
Okej.
I mam kontakt z osobami, z którymi zawsze ch- po prostu chciałam mieć kontakt. A nie, nie było tak sobie na siłę, no.
E, no tak. No, no tak, no z drugiej strony też oczywistym jest elementem to, że, że tak powiem, ładnie drogi się rozchodzą i każdy idzie w swoją.
Tak. Mhm.
Ale wielokrotnie zawsze się ws- przewija Gracjan.
Tak, no.
Jakim wsparciem jest dla ciebie?
No jest taki super, Gracuś jest super. E, jest bardzo mocnym dla mnie wsparciem. Gracjan jest moim, no tak naprawdę najlepszym przyjacielem. Bo mam y, trzech przyjaciół, no i w sumie tam każdy jest na równi. Po prostu wiem, że e, każdemu, każdemu mojemu przyjacielowi mogę powiedzieć dosłownie wszystko, nikt mnie nie oceni i właśnie Gracjan zalicza się do tych przyjaciół.
I wydaje mi się, że właśnie wspaniałe jest to, że, że wsparcie jest nie tylko, nie tylko w internecie, ale też właśnie to, bo wielokrotnie, naprawdę wielokrotnie, czy, czy jak, roz, czy jak e, miałaś wywiady, czy e, w internecie cały czas przejawia się ten Gracjan, więc to naprawdę widać, że, że jesteście bardzo blisko siebie.
Mhm. No. Jesteśmy blisko, mamy kontakt, no my się bardzo mocno przyjaźnimy też. Ludzie próbują mówić, że my jesteśmy razem. Nie, nie jesteśmy. E, <laughs> nie jesteśmy, nie będziemy, to jest przyjaźń typowo damsko-męska i tyle, no. <laughs>
E, a gdzie ty czujesz się najlepiej? Jak, jakie jest twoje tak zwane comfort place, comfort zone?
To znaczy? Z moimi przyjaciółmi najlepiej się czuję.
Czyli bardziej to są ludzie niż miejsca.
Tak, ludzie. Uwa- uważam, że ludzie są takim domem, e, ludzie, którymi się otaczam.
A jeżeli chodzi o to miejsce, w którym najlepiej się czujesz, ale pod względem zawodowym. Jest to studio, jest to miejsce w domu przed telefonem, czy jest to na przykład obecność na odcinku? Gdybyś miała wybrać.
Ciężkie pytanie. Wszędzie się czuję tak, wszędzie się czuję jak w domu, ale ja, tak jak mówiłam, bardzo lubię tworzyć muzykę. Ja się czuję, że takie, że to jest moje.
Kiedy pojawia u ciebie się wena, że okej, to może być zarąbisty temat?
Mm, ogólnie moje historie z przeszłości, których doświadczyłam. Uważam, że to jest fajny taki temat na muzykę. E, dużo też twórców ogólnie, piosenkarzy tak robi, więc mam tak samo, a też trochę przeżyłam, więc fajnie, fajnie o tym nawijać.
No tak, ale bardziej są to momenty, kiedy na przykład Wracasz automatycznie do tego, czy sama, że tak powiem, e, brzydko powiem, wymuszasz to od siebie, żeby wrócić wspomnieniami do tego, co się działo?
Mm, nie wiem, ja też mam tak, że negatywne, y, po prostu jakieś uczucia ja w sobie wypieram i nie, nie lubię po prostu do nich wracać, ale wiem, że jak chodzi o muzykę, to fajnie jest opowiedzieć o czymś, co kiedyś przeżyłam i może komuś też to jakoś pomóc.
No to zdecydowanie, no tutaj to myślę, że to jest udowodnione chyba nawet, że, e, utożsamianie się z osobą, z drugą osobą, która ma lub miała podobne problemy, jest, działa w pewien sposób terapeutyczny, bo nie czujesz się w danym miejscu sam, sama.
Tak. <chuckles> Mhm. Działa. Dlatego swoją muzyką chciałabym właśnie przekazywać ludziom wsparcie. E, też mój ulubiony artysta Kukon tak robi. Ogólnie ludzie albo go kochają, albo go nienawidzą, ja go uwielbiam, słucham go już sześć lat. I on właśnie, ludzie mają tak, że płaczą do jego piosenek, bo e, no po prostu opowiada o swojej jakiejś tam przeszłości i tak dalej, ale mi to na przykład poprawia humor, mi to dodaje energii, bo wiem, że teraz już mam taki mindset, że nie ma co się przejmować, nie ma co płakać, tylko trzeba dojść do tego, żeby było jak najlepiej, co, trzeba doceniać wszystko, co się dzieje.
Mhm. Tak.
I tak mam.
A masz rytuały, jeżeli chodzi o swój taki udział, sesję w studio? Kiedy idziesz nagrywać?
Yy, rozgrzewka przede wszystkim jest bardzo ważna i rozluźnienie ciała, żeby, żeby fajnie wszystko brzmiało i się nie stresować, bo też jak się człowiek stresuje, to głos się jakoś tak dziwnie łamie i no bez sensu to jest wtedy, a w muzyce chodzi o to, żeby być właśnie wychillowanym i pokazać siebie z tej strony po prostu śpiewającej, żeby jak najlepiej to brzmiało.
No tak. Po ostatniej sesji swojej ostatniej piosenki, którą my mogliśmy usłyszeć i kiedy już, że tak powiem, to był ten moment, kiedy to jest to, mamy to po prostu.
Mhm. Mhm.
Co zrobiłaś po tej sesji?
Od razu, e, wysłałam ją moim przyjaciołom, mojej mamie, żeby dali mi po prostu znać, co oni sądzą o tej piosence. Wtedy wiedziałam też, e, czy coś mogę poprawić, czy coś zrobić lepiej. No i takie rady od nich bardzo dużo mi dały. No.
Jejku.
<chuckles>
Ale pod-, nie zdziwię się, jeżeli powiesz, że zazwyczaj są one pozytywne i nie mają żadnych uwag.
Nie, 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 nieprawda, nie.
Nie?
E, właśnie ja lubię szczerość, bardzo doceniam szczerość i jak ja wysłałam komuś coś takiego mojego, to bardzo zależy mi na tym, żeby powiedział mi wszystko, co jest pozytywne i wszystko, co jest negatywne, co by zrobił lepiej.
Mhm.
No tak mam po prostu. Nie chcę usłyszy- nie chcę słyszeć samych pozytywów, bo wtedy to jest bez sensu, e, bo też jest tak, że jak słucha się swojej piosenki kilkanaście już razy, potem już się nie, do, e, nie słyszy po prostu tych rzeczy, które, które usłyszałaby osoba, która jeszcze nie słyszała tej piosenki.
No tak.
Dlatego zawsze mi zależy, żeby każdy powiedział z moich znajomych, czy tam rodziny, wszystko, co sądzi o tej piosence i co by poprawił.
No tak.
No.
A gdybyś miała teraz wrócić wspomnieniami do jednego miejsca, które aktualnie ci przychodzi do głowy, w którym czułaś się najszczęśliwsza, co to jest za wspomnienie? Co to jest za moment w twoim życiu?
Wakacje mi się wydaje. Ogólnie ja zawsze na wakacjach czuję się mega szczęśliwa, bo jeżdżę z moimi przyjaciółmi, e, z rodziną.
Dlaczego?
Fajnie po prostu się wtedy zawsze czuję na wakacjach, bo to jest takie miejsce, od którego po prostu mogę odpocząć. Od Polski, od ludzi i się opalać, ja się kocham opalać. E, Fajnie. <chuckles>
Ale to jest konkretne na przykład miejsce na wakacjach, czy po prostu ten czas, okej.
Po prostu, ogólnie wakacje, morze. Morze mnie bardzo uspokaja i fajnie.
Czyli w ogóle Tak jak teraz y, powiedziałaś o, i o wakacjach, i o twoim takim tym comfort zone, comfort place, to są to za każdym razem ludzie.
Mhm. Ludzie, tak. Ludzie, którymi się otaczam, bo ja bardzo kocham ludzi w moim życiu. Nie wiem, co bym zrobiła, gdybym nie miała po prostu tych ludzi. No, radziłabym sobie jakoś inaczej, ale kocham ludzi w moim życiu, tak.
No tak.
Bo dążyłam do tego, żeby mieć ludzi właśnie takich, którymi się teraz otaczam.
Czyli jesteś bardziej ekstrawertyczna?
Teraz tak, kiedyś nie, ale teraz jestem ekstrawertykiem zdecydowanie.
Okej. I nie brakuje ci takiej, bym powiedział, sfery introwertycznej?
Nie wiem, bo jak mieszkałam w Bielsku, tam właśnie raczej byłam tą introwertyczką, a ta przeprowadzka do Krakowa otworzyła mi mega dużo możliwości, mega dużo nowych dróg, nowe znajomości.
Mhm.
Jakoś tak czuję, że wreszcie to jest to takie miejsce, w którym powinnam być.
No tak. A projekt, projekty piosenek, projekty, którym było Twoje pięć minut trzy, czy inne projekty, których można, można powiedzieć, w których brałaś udział lub są, są przed tobą. Czy są jakieś elementy, które na przykład widzisz, żebyś poprawiła? Że chciałabyś inaczej?
Oczywiście, że tak. Ja, ja już mówiłam właśnie, że ja nie chcę się zamykać na...
Tak.
Nie chcę się zamykać na jakieś gatunki muzyczne, jeden określony. Chcę próbować. I właśnie i chcę próbować rapu, chcę próbować popu, hyperpopu i jakichś różnych takich rzeczy, żebym w końcu odnalazła to, w czym czuję się najlepiej i co dla mnie będzie najlepiej brzmiało.
E, Zbyszkowi też zadałem to pytanie, bo jestem bardzo ciekawy. Jak ty byś chciała, żeby cię ludzie zapamiętali? Ci, którzy cię zobaczą raz na TikToku, nie wiem, którzy cię śledzą już od dłuższego czasu, jak ty byś chciała być zapamiętana przez nich?
Mhm. Jako taką pozytywną osobę, która nie przejmuje się hejtem, dąży do swoich celów i bardzo, która jest wdzięczna za wszystko. To jest dla mnie takie najważniejsze, żeby ludzie widzieli, że jestem wdzięczna, bo ja w środku serca naprawdę jestem bardzo wdzięczna za to, co mam, że dostałam taką możliwość i uważam, że tak, taką po prostu bym chciała, żeby ludzie mnie zapamiętali taką, jaką jestem.
A masz taki swój cel, tak jak e, taki swój cel, jeżeli chodzi o swoje życie, że na przykład chciałabyś konkretnie coś wykonać, coś zrobić.
Tak, chciałabym e, kupić mojej mamie mieszkanie albo dom.
Coś mega. O.
No, bardzo dążę do tego, oszczędzam też pieniądze. Na razie ją zabiorę na wakacje razem z moim bratem, jak oszczędzę e, po prostu sobie pieniążki, ale no kiedyś chciałabym jej wybudować coś takiego swojego.
Skąd, skąd w tobie jest tyle wdzięczności, tyle, tyle miłości, tyle... Mm, ty, taka ilość pozytywnych emocji.
Nie wiem, tak mam po prostu. A jak chodzi o to na przykład, że chciałabym mamie wybudować, to dlatego, że ona bardzo dużo okazała mi wsparcia.
Mhm.
W najgorszym jakimś momencie mojego życia ona zawsze była i może dlatego to jest od niej też ta wdzięczność, że jak po- potrzebowałam tej pomocy, to ona mi ją dała i chciałabym też jej pokazać coś takiego od siebie.
Tak.
No to co, Oliwka, no słuchaj, no z, z, z mojej strony chciałbym ci bardzo serdecznie pogratulować. I, i na sam koniec, no oczywiście, że tak, i od razu chciałbym, żebyś powiedziała kilka słów.
Dziękuję. Mogę tak zrobić?
Co byś chciała po- przekazać swoim widzom?
Żeby się nigdy nie poddawali przede wszystkim, żeby dążyli zawsze do swoich celów, żeby kochali siebie za to, jakimi są. I jak nie mają w szkole nikogo do pogadania, to po prostu, żeby byli nadal dla siebie, się nie poddawali i byli cały czas szczęśliwi i doceniali najmniejsze rzeczy w życiu. Bo ich bardzo kocham i wszystkim przesyłam buziaki.
Ja tego,
<laughs>
ja też tobie tego życzę, żebyś zawsze miała kogoś, kto okaże ci wsparcie, tak jak masz teraz. E, Nie poddawaj się, leć, leć dalej, zdobywaj szczyty i powodzenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Dziękuję. Kocham was. <laughs> Dobra.